Dobry. Znowu Piotrek. Dzisiaj Wam zaprezentuję, tak wpadłem już właściwie na koniec roboty, jak zdjąć folię z szyb bocznych, czy też tylnej. No z tylnej to ogólnie nie polecam, bo jak zdejmiecie folię z tylnej szyby, zapraszam. Jak zdejmiecie folię z szyby, to niestety usuniecie też te nitki ogrzewania, tak? Tutaj mamy taką paskudną. Może z tej strony będzie lepiej widać. Mam taką paskudną szybę i tutaj akurat szyba się kwalifikuje już tylko do wymiany, gdyż po zerwaniu folii niestety usuniemy też ogrzewanie, co w tym przypadku jest niewskazane. Chciałem Wam zaprezentować, jak usunąć folię z szyb bocznych. To pousuwałem ze wszystkich, wszędzie były folie. Zostały już usunięte, zostało do doczyszczenia, ale ogólnie żyleteczka najlepiej taka, no ale jak nie macie, to taka jakaś tam do ręki. Trzeba trochę nadciąć, podgrzać i zrywamy po kolei, po trochu. Najlepiej sobie troszeczkę podgrzać, wtedy lepiej schodzi. Niestety jest to dość żmudna robota. Gdy już usuniemy folię, trzeba zmyć też niestety klej. Klej zostaje pod folią. Tu jak widzicie, o, to jest klej. Ja do tego używam takich żyletek, używam też płynu specjalnego do szyby. Tak, namaczamy i szorujemy aż do skutku, aż zejdzie. Dzięki, pozdrawiam.